Dawne cmentarzysko kurhanowe w Lewinie. Tak to się tutaj prezentuje. Dawne miejsca pochówku, tak zwane kurhany na Kaszubach. Dzień dobry. Aktualnie jesteśmy w Rutkach na Kaszubach. Przyjechaliśmy zobaczyć sobie stary most kolejowy z tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku. I most ten stoi za mną. Teraz idziemy zobaczyć wokół jeziora kilka miejsc na kadry, żeby uwiecznić właśnie jakieś zdjęcia z tego miejsca. A sam most prezentuje się tak, jak teraz zobaczycie.
Z ciekawostek o tym moście. Most ten został wysadzony w powietrze pod koniec drugiej wojny światowej, a kilka lat później został odbudowany. Obecnie nie ma tu już linii kolejowej, są jakieś roboty, ale most prezentuje się jeszcze nie najgorzej. Mam nadzieję, że zostanie on tutaj i będzie dalej ten krajobraz urozmaicał. Dojście do mostu nie jest jakieś trudne, ale trzeba uważać na to, że są takie wąskie ścieżki, jak ta za mną, trawersujące zbocze. No i można gdzieś tam gdzieś się noga omsknąć. Dobra. No dobra, fotografujemy sobie teraz nad jakimś kaszubskim jeziorkiem. Was tu jest tyle, że nie będę raczej się tu zagłębiał. I cóż, plan jest taki, żeby porobić kilka zdjęć na dłuższym czasie naświetlania. Filtry N D. Za chwilkę Wam pokażę, jak to wygląda. No więc jeszcze raz idziemy zrobić zdjęcie, ponieważ padła mi bateria.
Tak wygląda sceneria. Tak wygląda kadr, który się wykonał, wyświetlił. Użyłem do tego filtra połówkowego szarego oraz filtra pełnego szarego N D tysiąc. szesnaście milimetrów, siedemdziesiąt pięć sekund naświetlania i efekt mamy taki, jak możecie teraz zobaczyć.